O! Cześć wszystkim, dzień dobry, witajcie ponownie w kolejnym vlogu, czyli takim zlepku z codzienności. E, witam się z Wami z auta, zapraszam na um, miks wszystkiego. W tym vlogu będzie miks wszystkiego. A zacznę od tematu tarasu, dlatego że dzisiaj moje zadanie to ogarnąć wszystkie tarasowo-kwiatkowe tematy. Mam do przesadzenia kilka hortensji, więc muszę kupić kwaśną ziemię o takim wysokim P H, bo hortensje lubią takie podłoże. Mam jednego nowego przyjaciela z Ikea, um, kurde, nie pamiętam jego nazwy, później wam pokażę. Trochę wygląda jak fikus, ale też wydaje mi się, że muszę go przesadzić. Mam, słuchajcie, zrobić bardzo fajną rzecz, taką do it yourself trochę dla mojego syna, więc mam nadzieję, że um, wyjdzie, bo te inspiracje internetowe często w życiu nie wychodzą, ale spróbuję. E, takie trochę, wiecie, manualne rzeczy. I mam jedno bardzo fajne miejsce, do którego jak jeszcze dzisiaj się wyrobię po tych wszystkich zakupach, to mam plan zajechać. I to jest w ogóle miejsce, które ja kiedyś gdzieś, słuchajcie, miałam w swojej aplikacji w mapach zapisane, żeby odwiedzić pod kątem wnętrz. Mówię tutaj oczywiście o sklepie takim, jak to się mówi, no nie komis meblowy, trochę komis meblowy, trochę taki vintage shop, trochę, trochę taki zlepek, zbieranina wszystkich takich rzeczy. Ja bardzo lubię chodzić do takich miejsc. Udało mi się na sekundę wpaść do tego miejsca. To są Osmolice Pierwsze. Jeżeli jesteście gdzieś z okolic, to może kojarzycie to miejsce. I jak macie blisko, to warto sobie wdepnąć i zobaczyć. Bardzo dużo ładnych mebli. Widziałam taki przepiękny stolik marmurowy. Tam chyba on kosztował tysiąc złotych, ale był ogromny, piękny, taki wiecie, szlachetny kamień, ale podstawę miał z takiego ciemnego drewna, taki bardzo duży był. Ja już tak raczej odchodzę od takich klimatów, więc nie do końca dla mnie, ale był prześliczny. Tak aż <gasps> wzdechnęłam, jak go zobaczyłam, ale wyszłam z taką tacą piękną, em, kryształową, e, bardziej w celu postawienia kosmetyków, bo do drugiej łazienki nie mam w sumie czegoś takiego, a e, spodobał mi się tak jakby cały design i ta taca, że jest taka, wiecie, delikatna, subtelna. Było bardzo dużo czarnego marmuru, takiego ciemnego marmuru, ale ja jakoś tak wolę takie dodatki teraz bardziej lekkie, albo szklane, albo jaśniejsze, więc tylko ta taca wraca ze mną.
Um, ale ogólnie miejsce bardzo spoko. Jak będę w okolicy gdzieś tutaj wylotówka Zalew, to na pewno zajedę jeszcze nie raz, nie dwa. Teraz jadę przesadzać kwiatki, bo mam już cały bagażnik zawalony w, w wszystkich akcesoriach do tego potrzebnych, więc pędzę i widzimy się za chwilę w emeryckich rozrywkach bardziej. No uważam, że idealnie pasuje do tej doniczki z Ziska ta hortensja. Oczywiście później zostanie włożona w ziemię, bo już jedną mam przed domem i pięknie rośnie, ale na ten moment będzie na tarasie. Pasuje super do tej ceramicznej donicy. Dostała dużo ziemi dobrej, zaraz ją podleję. Może jakaś odżywka później wleci. Ja myślę, że będzie ok. Mimo że z Ikei za chyba tam trzydzieści złotych, więc naprawdę tak podejrzanie niska cena, no ale mam nadzieję, że będzie ok, że nie będzie chorować. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego kokos jest przypięty, on ma jakieś dziwne relacje z doniczkami, tak jak widzicie. Nie jest fanem. Nie wiem dlaczego, ale wszystkie doniczki bardzo go złoszczą. Już kilka straciłam, więc dlatego go przypięłam. Ale no jak widać, straty muszą być. A propos hortensji, to one najwięcej potrzebują czasu. Tutaj ota ma chyba cztery lata około i zobaczcie, jaka jest gigantyczna. Tutaj obok też jest jej koleżanka, tylko to jest już inny rodzaj hortensji. Ta jest ogrodowa, ta jest bukietowa chyba. Mam nadzieję, że nie mieszam. Ale wychodzi na to, że rośliny najwięcej potrzebują po prostu czasu. Zrobię sobie szybki przerywnik na obiad. Ostatnio mam fazę na kalafiora i po prostu jem codziennie, ale zapiekanego. Kroję go tak w takie szerokie plastry, za chwilę wam, zresztą wam pokażę. W takie szerokie plastry, spsikuję oliwą, daję taką mieszankę przypraw dosyć taką wyrazistą i zapiekam w stu dziewięćdziesięciu stopniach tak przez dwadzieścia minut, żeby on był chrupki. Pod spód daję sobie takiego, takiego łyżeczkę humusu, na to układam kalafior i do tego wszystkie takie sezonowe dodatki, czyli bób, wcześniej były szparagi. Um, ostatnio też w Lidlu kupiłam takie fajne um, falafele z ciecierzycy, pomidor malinowy, który już teraz jest, tak jakby sami rozumiecie, nie ma potrzeby i nawet nie czuję chęci jakiejś takiej specjalnej, żeby jeść mięso czy jakieś takie cięższe dania. Warzywa mi naprawdę w stu procentach wystarczają na ten moment. Do tego jeszcze, wiecie, zagryzę truskawką i jest super. Zaczynają się też powoli pojawiać młode ziemniaczki. Polecam z koperkiem i ze zsiadłym mlekiem. Oh my god, to jest moje jedzenie. Ja mogę, słuchajcie, tak się odżywiać, jak tylko by było lokalnie, czasowo dostępne takie jedzenie, czyli właśnie wszystkie warzywa, owoce świeże, pachnące, to ja naprawdę nie czułabym potrzeby chyba, żeby sięgać po jakieś takie cięższe dania. No uwielbiam na ten moment. Um, Okej, zacznijmy może od tego kalafiora.
Dobra. I teraz spryskujemy, spryskujemy oliwą. Na pewno płatki chili. Ok. Paprykę wędzoną. Czosnek. Ok, i to zapiekamy. No i zobaczcie, czy taki obiadek nie jest apetyczny. Mamy bób, mamy pyszny, e, pyszny hummus. Ja kupuję w Lidlu taki z guacamole. Pomidorki malinowe, tutaj mamy ten falafel, kalafior pięknie nam się zapiekł. Mogłabym takie jedzenie jeść cały czas. To jest taki obiad z cyklu co miałam, to dałam, z lodówki, ale uwielbiam, naprawdę. Szykuję właśnie dzieciakom boksy i stwierdziłam, że Wam pokażę fajne rozwiązanie, które naprawdę super się sprawdza u mnie. I to są takie fajne boksy, lunchboxy z Beboxa. Po przedszkolu czasami dzieciaki są wygłodniałe tak, że po prostu rzucają się na jedzenie, a my zaraz jeszcze potem jedziemy na basen, więc muszę być przygotowana. I zawsze, wiecie, targałam to wszystko w siatkach, w jakichś woreczkach strunowych, to się gdzieś tam wszystko rozsypywało i stwierdziłam, że um, przyda się, tym bardziej na jakieś takie piknikowe wypady. Są takie lunchówki z chłodzeniem. Tutaj podnosimy ten element i macie taki chłodzący wkład, który trzymamy w zamrażarce i on naprawdę potrafi przez jakiś tam czas utrzymać to jedzenie w chłodzie. No teraz jest wiadomo, zaraz lato, więc przyda się coś takiego, żeby te kanapki nie były takie rozciapane, więc wkładamy tutaj ten wkład, zamykamy. Tutaj są takie fajne przegródki na owoce. Tutaj ta jest um, taka przegródka ruchoma, więc można ją wyciągnąć, ale oczywiście też na przykład można zrobić sobie taką podziałkę, wrzucić na przykład jakieś, nie wiem, orzechy. Mój syn bardzo lubi pistacje, więc o, na przykład trochę orzechów. I na górze też mamy fajną taką jakby mm, silikonową wstawkę, to się wszystko wyciąga, więc jak tutaj nawet chcecie wrzucić jogurt naturalny na przykład dziecku, albo nie wiem, coś płynnego. Ja tak z reguły tego nie robię, no ale powiedzmy jest taka opcja, to można, bo tutaj te silikonowe wstawki zapobiegają temu, temu, że po prostu to cieknie, więc to się wszystko fajnie, elegancko zamyka, ale jeżeli dziecko na przykład jedzie gdzieś na jakiś piknik albo nie wiem, gdziekolwiek i chcecie dać mu jakieś przekąski, to tutaj też idealnie mieszczą się wody z Lidla, te takie malutkie dziecięce. Um, moje dzieciaki zazwyczaj mają bidony, ale um, w sensie takie, wiecie, butelki filtrujące, ale czasami warto zabrać wodę. Ogarnę swoją pielęgnację włosów wspólnie z Kerastase. Pokażę Wam cztery produkty właśnie tej marki, które stosowałam. Um, nie przedłużamy, zaczynamy. Zawsze pielęgnacja nocna włosów kojarzyła mi się z olejowaniem włosów, czyli z zostawianiem um, jakiejś takiej mieszanki na włosach, którą rano trzeba było bardzo dokładnie zmyć. A nowością dla mnie był ten produkt. Jest to serum nocne ośmiogodzinne z tej linii Nutritive i muszę Wam powiedzieć, że jest to taki produkt o konsystencji emulsji, taki dosyć um, skoncentrowany, ale rzeczywiście przypomina w konsystencji serum do twarzy.
Jest to produkt, który nakładamy na włosy na noc, ale nie ma rano potrzeby spłukiwania go. Czyli wygląda to mniej więcej tak, że jak szykujemy się do snu, to aplikujemy to serum na włosy. U mnie zazwyczaj od ucha w dół, wyżej nie idę i zazwyczaj jest to takie, mm, jest to taka pielęgnacja ekstra, jeżeli zauważyłam, że rzeczywiście włosy potrzebują takiej mocniejszej regeneracji. To serum możecie stosować na włosy suche, ale też na wilgotne, jeżeli na przykład myjecie włosy wieczorem. Jest to produkt bardziej regenerujący, więc jeżeli szukacie takiego um, wygładzenia i regeneracji i lubicie produkty na noc, to jest to fajne rozwiązanie, ale też polecałabym dobrze ten produkt wczesać we włosy, bo nierównomiernie nałożony um, nie będzie po prostu na włosach dobrze wyglądał, więc trzeba go bardzo dobrze wczesać szczotką, dobrze rozprowadzić na całej powierzchni włosów i wtedy rano efekty są naprawdę bardzo fajne. A jeżeli chodzi o taką pielęgnację standardową, czyli szampon plus odżywka, to ja z linii Kerastase wybrałam takie dwa produkty. Pierwszy z nich to jest szampon, nazywa się to kąpiel wzmacniająca. Jest to taki produkt przeznaczony do włosów osłabionych, łamliwych, tak jak wspomniałam wcześniej, jak macie rozdwojone końcówki. Pierwsze, co zauważyłam w przypadku tego produktu, to jest tak gęsty, wydajny, że czasami e, łatwo po prostu przesadzić z ilością. Tutaj wystarczy naprawdę tylko takie maleńkie ziarenko, żeby ten szampon dobrze rozprowadzić. Oczywiście najpierw polecam, jeżeli nie rozwadniacie szamponu w pojemniku, w dłoniach z wodą go rozprowadzić, później nanieść na skórę głowy, dodać sobie trochę wody prysznicem i wytworzyć taką pianę, zrobić sobie taki mini masaż skóry głowy, bo szampon tak jakby ja zawsze kumuluję tutaj w okolicy skóry głowy, a później tą pianą tylko przeciągam w dół i czyszczę um, resztę włosów tak naprawdę. Mimo że jest to szampon regenerujący, czyli taki przeznaczony do włosów łamliwych czy osłabionych, to nie zauważyłam żadnego efektu takiego sklejenia, um, przyklapniętych włosów. Wręcz przeciwnie, powiedziałabym, że włosy są sypkie, są puchate, czyli coś, co ja bardzo lubię. Jeżeli chodzi o odżywkę, czyli taki ten drugi krok standardowej pielęgnacji, ja wybrałam odżywkę do włosów suchych, cienkich i normalnych. I ym, najbardziej zależało mi na tym, żeby to była odżywka nieobciążająca włosów, czyli znowu tak jakby szukamy tej objętości, którą, którą ja bardzo lubię. Jest to y, taka odżywka w konsystencji mleczka, ma bardzo delikatną, taką leciutką konsystencję. Wygładza włosy, regeneruje i też one fajnie się rozczesują, ale bardzo mi zależało na tym, ja tego szukam w produktach, żeby to było coś, co jest lekkie i tych włosów nie obciąży, one będą puchate, będą... Um, wiecie, takie odświeżone, a nie do końca jestem fanką takiego mocnego wygładzenia i takich przylizanych włosów, więc szukam takich raczej lekkich konsystencji. No i oczywiście pamiętamy o tym, żeby odżywkę jak zawsze wczesać e, szczotką. Ja mam taką dedykowaną szczotkę do wczesywania odżywek, która jest plastikowa, więc może być pod prysznicem i zawsze bardzo dokładnie wczesuję odżywkę w moje włosy. No ale na sam koniec muszę Wam powiedzieć, że zostawiłam taką Wisienkę na torcie. Jest to takie serum na końcówki, które sprawdza mi się genialnie. Używam już jakiś czas tego produktu i jestem naprawdę zachwycona. Ja do takich produktów podchodzę z dużą rezerwą z racji tego, że to jest serum olejowe, więc ono samo w sobie jest odrobinę obciążające. Natomiast jeżeli chodzi o wygładzenie i wykończenie fryzury, szczególnie jeżeli macie odrobinkę zniszczone końcówki, to jest to naprawdę bardzo dobry produkt do tego celu. Jest to serum olejowe z kompleksem witamin, które ma nam pomóc w problemie właśnie takich łamliwych, przesuszonych końcówek. Później, jeżeli jeszcze sobie wczeszecie ten produkt znowu, bo te kosmetyki do włosów muszą być dobrze po prostu też zaaplikowane, to da się zauważyć, że ym, możemy sobie poradzić z tymi przesuszonymi końcówkami. Jeżeli macie rzeczywiście takie łamliwe i rozdwajające się końcówki, to w ogóle produkt wykańczający na samym końcu, już nawet jak wystylizujecie włosy, to moim zdaniem jest naprawdę coś bardzo ważnego, bo te włosy dużo lepiej wyglądają. Także ten produkt y, na końcówki u mnie sprawdził się najlepiej, ale z zaznaczeniem też, że on jest na maksa skoncentrowany, więc jeżeli nało- nałożycie sobie taką, wiecie, całą pipetę i na- zaaplikujecie na włosy, to nie wyjdzie. To trzeba dosłownie dwie, trzy kropelki rozsmarować w dłoniach, żeby to było jednolite wszystko i dopiero delikatnie na same końcówki tak palcami wpracować um, dosyć intensywnie i wtedy te włosy naprawdę dużo lepiej wyglądają. Też nie mamy takiego efektu siana, czyli jeżeli macie tak jak ja, że tu potrzebuję oczyszczenia i tej objętości, puchatości, ale końcówki potrzebują odrobinę bardziej tego dociążenia, naprawdę same końcówki włosów, to gorąco polecam właśnie to serum olejowe z witaminami. Sprawdziło mi się naprawdę świetnie i tak jak poużywałam trochę, to wydaje mi się, że starczy na długo, bo to dosłownie, wiecie, takie trzy kropelki wystarczą i um, włosy wyglądają naprawdę dużo, dużo lepiej. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym dniu vlogowania. E, muszę zrobić sobie kawę mrożoną, bo jest po prostu istne lato. Jest tak ciepło dzisiaj, chyba dwadzieścia siedem czy dwadzieścia osiem stopni, więc ym, zrobię sobie kawkę i będę dzisiaj lepić plac budowy. <laughs> Ogólnie historia jest taka, że zobaczyłam tą rolkę u jednej z dziewczyn, chyba przeglądając gdzieś tam po prostu, wiecie. Więc ostatnio gdzieś po prostu mi się wyświetliła rolka z takim fajnym placem budowy. Trochę to przypomina makietę, jak się robiło w podstawówce. Dla chłopców myślę, że będzie super pomysł. Ale co się w ogóle okazało później? Ku mojemu zdziwieniu weszłam w komentarze. Nie wszystkie są takie, ale tam duża część komentarzy, bo to jest taka dosyć popularna rolka. To dziewczyny jest tak. O Boże, jak może się dziecko bawić w piachu? Już nie ma normalnych zabawek. A dlaczego tu kamyki? Ale w ogóle dlaczego? Z kartonu? Z kartonu dziecku? Nie rozumiem. W sensie ja wiem, że mamy teraz dostęp do tylu zabawek i takich fajnych, edukacyjnych, do, takich wiecie, no Mm, na wypasie, ale z drugiej strony taka zabawa z rzeczami, które się robi z kartonu. Ja pamiętam, jako dziecko sama robiłam z kartonów domki dla lalek i wycinałam okna. I to w ogóle była najlepsza rzecz na świecie. Więc myślę, że dzieci lubią takie rzeczy, działa im wtedy wyobraźnia, mogą się, wiecie, rozwinąć i, i tak jakby wyobrazić sobie więcej niż zwykły karton. Dla mnie to jest super pomysł. I naprawdę tak myślałam o tym, mówię, no nie rozumiem tych ludzi, co tam piszą, że to w ogóle żenada, że jakaś bieda, że karton w ogóle. Nie wiem. Mój syn ostatnio się bawił dwoma patykami przez chyba dwadzieścia minut. Wymyślał najróżniejsze rzeczy i tak jakby miał z tego ogromną radość. Naprawdę większą czasami niż z niejednej drogiej zabawki. Plac budowy zrobię, bo ja bardzo lubię takie też manualne rzeczy. Lubię, wiecie, wyklejać, malować, tworzyć jakieś takie projekty. Zawsze mi to sprawia dużo radości i ym, wydaje mi się, że całkiem nieźle mi z tym idzie. Czasami oczywiście z różnym skutkiem, ale lubię coś takiego, więc... Dobra, co potrzebujemy? Przede wszystkim kartonów mnóstwo. Ja mam taki jeden duży tam, więc on będzie bazą. Przede wszystkim pistolet na ciepły klej, farby. Um, o! Ten nożyk do cięcia, trochę koparek, jakichś zabawek, bardzo dużo kamyków. O, ja tutaj, słuchajcie, wytargałam keramzyt. Tutaj mam jakieś inne kamyki, po prostu te kamyki będą nam robiły za ziemię na placu budowy, no tak to nazwijmy. Taśmy, one też są w Action, które będą nam pasami drogi. Tutaj też takie samoprzylepne. E, gdzieś znalazłam takie choinki, które też mogę przykleić. No, takie pierdoły, które można, wiecie, użyć e, i zagospodarować ten karton. Dobra. Wydaje mi się, że trzeba go trochę obciąć jeszcze bliżej.
¿Por qué será que me gusta celebrar? Me gusta mi gozar, me gusta mi perrear. ¿Por qué será que vivo con una luz que alumbra mi andar, que me hace cantar? Sé muy bien que la vida no es fácil, trabajo como todos los demás. Y después que se acabe la jornada, a bailar y cantar hasta el final. Tengo una chispa dentro del corazón que alegra mi canción, que me da emoción. De ser feliz sin ninguna razón, guamas y acordeón y un buen charangón.
¿Por qué será que bailo con abandono?
Moim zdaniem wyszło naprawdę spoko. Ciekawa jestem sama, jak im się spodoba, więc będą mieć niespodziankę po przedszkolu, ale naprawdę powiem Wam, że wyszło to całkiem spoko. Zajęło mi to tak godzinę, żeby to wszystko przygotować. Tutaj wzięłam z ogródka te kamyki, bo przyklejałam kartony. Te taśmy drogi dużo dają, no nie? I te ciężarówki, koparki i tak dalej. Przyniosłam jakieś kamienie, wytargałam deseczki. Kurde, podoba mi się, fajnie wyszło. Jestem zadowolona. Korzystając z okazji, że jestem i tak cała uciapana w farbie, to ogarnę taras, więc nie zwalniamy tempa. Muszę ubrać e, poduszki, które zawsze są co roku chowane. E, na szczęście te pokrowce są całkiem spoko, bo można je wyprać, więc e, to akurat jest na plus, natomiast za każdym razem trzeba je ściągać, prać, zakładać i tak dalej. To jest ten komplet z Ikea, który ja już mam któryś rok z kolei i powiem Wam, że stolik musiałam zaimpregnować, no bo to jest drewno, wiadomo, to logiczne, ale tak na dłuższą metę, jak się zastanowię, to chyba nie jestem fanką drewnianych tarasów i mebli, mimo że wyglądają pięknie, to porównując do takiego kompletu z Iska, który jest z Technoratanu, ja się dłuższy czas wzby- tak jakby wzbraniałam, że to wygląda brzydko, ja wolę drewno, bo to jest taki szlachetny materiał. Dalej tak uważam, natomiast powiem Wam, że po tych kilku latach to jest tak upierdliwe, ta impregnacja i dbanie o drewno na zewnątrz, że naprawdę zaryzykuję i powiem, tutaj się narażę może miłośnikom drewna, że to nie jest najlepszy wybór. I po tym okresie jesienno-zimowym, mimo że te meble są i tak przykryte i schowane pod zadaszeniem, więc nie leci na nich, nie wiem, deszcz i śnieg i w ogóle, to nie wyglądają najle- najlepiej. Tak samo drewniany plac zabaw, który też musiałam zaimpregnować. No powiem Wam, że to jest naprawdę sporo z tym roboty i nie wiem, czy na taką dłuższą metę, żeby było łatwiej, nie lepiej postawić na jakiś technoratan albo coś takiego, bo jest to naprawdę upierdliwe. Nie wiem, czy to widać na kamerze, czy nie. Mimo impregnacji, no nie wygląda najlepiej. Mam wrażenie, że to jest, no nie chcę powiedzieć jeszcze niedługo i trzeba będzie go wymieniać albo jakoś, jakąś grubszą re- renowację zrobić. A minęło tak plus minus, nie wiem, z cztery lata. No i sami widzicie, nie jest to najlepsza kondycja drewna i ogólnie tak jakbym miała teraz ponownie wybierać, to nigdy w życiu bym się nie zdecydowała na czarny, na ciemny taras. Widać absolutnie, widzicie, każdy pył, mimo że ja tutaj zmywałam, no nie wiem, z trzy dni temu mopowałam wszystko i on jest powiedzmy tak jakby dalej e, czysty, no ale nie wygląda to najlepiej, jak się tak przyjrzycie. Myślałam, żeby po prostu też jakiś większy dywan tutaj przytargać albo coś wymyśleć, no bo mm, no mm, takie pięć na dziesięć.
Powiem Wam, że nosi mnie dzisiaj troszeczkę i e, przypomniałam sobie o jednej rzeczy, którą zawsze chciałam zrobić. Był taki trend kiedyś na takie obrazy z gipsu. Ja to kiedyś sobie zapisałam w inspiracjach na Pinterestie i zawsze chciałam to zrobić, dlatego że to jest bardzo proste. Wystarczy mieć gotową masę szpachlową, kupicie to w każdym markecie budowlanym i takie szpachelki do robienia fajnych wzorków. Ja tutaj wrzucę Wam moją inspirację. I wystarczy to nałożyć na płótno. Ja płótno kupiłam w Tigerze, ono stało już jakiś czas, bo miałam to jakoś jesienią zrobić, ale nie miałam czasu. E, Kokos już oczywiście na to wlazł. To jest bardzo duży gabaryt, bo mi zależało na takim konkretnym obrazie, który mogę postawić na tarasie albo w sypialni. Więc tutaj jest płótno z Tigera. Możecie go kupić, tam jest bardzo dużo takich rzeczy do um, no, tego rodzaju różnych, wiecie, kreatywnych spraw. Więc mamy płótno i wystarczy tą masę szpachlową nałożyć. Ja jeszcze dodatkowo spróbuję zrobić takie esy floresy. Sama jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, ale mm, zawsze chciałam to zrobić. Tylko jakoś zawsze miałam, brakowało mi energii i um, czasu. No nie jest to najprawdopodobniej najlepszy strój i taras do robienia takiej gładzi. No ale sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Może się przeniosę na trawę. To jest, słuchajcie, ten nowy przyjaciel, o którym Wam mówiłam. Wygląda w ten sposób. Już go przesadziłam. Zagościł w tej takiej e, dużej donicy i dałam mu taką przepuszczalną ziemię, bo czytałam, że lubi. Nazywa się Polyscias? Polyscias? <laughs> Nie wiem, pierwszy raz mam coś takiego. Spodobało mi się, mówiąc szczerze, po prostu to, że jest takim trochę drzewkiem, bo mi się podobają takie kwiaty na takich mini pniach, więc wygląda w ten sposób. Jest bardzo efektowny, bardzo ładny. Listki też ma naprawdę śliczne, natomiast teraz o nim czytałam, to podobno jest bardzo ciężki w uprawie, w sensie bardzo nie lubi przeciągów. Jeżeli macie jakiekolwiek doświadczenie z takimi kwiatami, to będę wdzięczna za rady, bo na ten moment jest to mój pierwszy raz, po prostu mi się spodobał wizualnie. Pomyślałam sobie, mmm, fajnie wygląda, jest taki duży, kosztował chyba sto dwadzieścia złotych w Ikei, myślę, no całkiem spoko. I jest takim, wiecie, trochę ala drzewkiem, no bo przyznacie, wygląda super, nie? Bardzo ładnie, robi taki efekt, ale kompletnie nie wiem, czy nie zniszczę go. Na ten moment dostał nową ziemię, nową doniczkę, taką przepuszczalną, żyzną ziemię, ale co do pielęgnacji, to jestem troszkę zielona. Jeśli znacie takie typy kwiatków, to piszcie w komentarzach, czy ten kolega potrzebuje jakiejś specjalnej troski, czy dam radę.
Don't be shy.
Wracając szybko do tematu tych klapek, o których Wam wspominałam wcześniej. To są takie klapki z Zary. I ja powiem Wam szczerze, najpierw zamówiłam te karmelowe, potem czarne. Czarnych jeszcze nie nosiłam, bo się namyślam. Natomiast jeżeli chodzi o te brązowe, nosiłam je właśnie ponad tydzień i testowałam, czy na moją dosyć wymagającą stopę one w ogóle są spoko.
Pierwsza sprawa jest taka, że te paski, które tutaj mamy, one się regulują, więc można je troszeczkę powiększyć albo pomniejszyć. Tak, zamówiłam te klapki mojej mamie, jest zadowolona. Kasia ma też je, też jest zadowolona. I wydaje mi się, że mogę je polecić. Kosztują sto czterdzieści dziewięć złotych. Ja mam rozmiar trzydzieści dziewięć, zazwyczaj jestem trzydzieści osiem na trzydzieści dziewięć, ale zamówiłam tak jakby trochę większe. Tylko ta stopa musi się tutaj po prostu dobrze zmieścić. Brązowe są przepiękne, bardzo ładne. Ta podeszwa tutaj też jest taka dosyć, wiecie, konkretna. I to są takie buty trochę a la Birkenstocki, ale nie są aż tak toporne. Też fajnie wyglądają do takich bardziej, mm, jakby to powiedzieć, lekkich stylizacji codziennych, letnich, więc um, super, chodziłam i naprawdę, naprawdę są spoko. I wydaje mi się, że jako buty letnie fajnie się sprawdzą. Naprawdę ta podeszwa daje duży komfort, jest taki, taka poduszeczka, jest taka amortyzacja, co jest naprawdę wygodne przy noszeniu. Tutaj czasami trzeba sobie trochę zwęzić, żeby noga Wam nie, nie uciekała, ale tutaj wszystko pasuje naprawdę spoko. No i fajnie, że te paski też można regulować, no bo każdy ma inną stopę. Więc um, ja moje poszukiwania klapek na ten sezon zakończyłam. Y, zostają ze mną, ze mną te brązowe, nad czarnymi jeszcze się zastanowię, ale gorąco mogę polecić, bo są naprawdę bardzo wygodne. Z przepięknego miejsca w Lublinie, czyli z ogrodu botanicznego. Idziemy tam z naszą Karolą na zdjęcia, na rolki, dlatego że jest tutaj nie wiadomo nam, nieznana.
W drugą stronę nagrywasz, Justyna. Pionowo będziesz, poziomo będziesz miała.
Co?
Poziomo, pionowo będziesz miała.
Ujęcie drugie. Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy właśnie w ogrodzie botanicznym. Fantastyczna pogoda, zobaczcie, jak to jest w ogóle przepięknie. Pali słońce, idziemy kręcić z Karoliną rolki, bo...
To pierwsze było ładne, to ładniejsze.
<laughs> Ujęcie numer trzy. Dzień dobry, moi drodzy. Jesteśmy właśnie w ogrodzie botanicznym. Jest pięknie, zielono. Jest Kasia w stokrotkach, ja w serdaku.
I już teraz pomarańczami.
Proszę bardzo, jest nasza Karolcia. Dzień dobry. Idziemy kręcić rolki do szklarni. Nigdy nie byłam tam, a w ogrodzie botanicznym byłam ostatnio i nie widziałam żadnej szklarni, ale Karola ma dobre oko, więc mam nadzieję, że wyjdzie, wyjdzie coś z tego fajnego.
W zeszłą niedzielę.
I co, moi drodzy?
Let's go.
Let's go! Toboły są z nami, jak zwykle, po staremu.